Uciekałem w nocy z 26 na 27 września w czasie przemarszu jeńców szosą. Zmuszony byłem ukryć się w stodole, co o mało nie zakończyło się dla mnie tragicznie. Kilku żołnierzy niemieckich weszło do stodoły po siano dla koni. Odkryli moją kryjówkę i wszczęli alarm. Uciekałem. Z trudem uciekałem, ale udało mi się uciec do pobliskich zarośli, a stamtąd do lasu. Padał deszcz. I przejdą deszcze. Zetną deszcze jak kosy ciche i bolesne. I cień pokryje, cień omyje. A tak kochając, walcząc, prosząc, stanę u źródeł studni ciemnych. W groźnym milczeniu. Ręce wznosząc jak pies pod pustym biczem głosu. Deszcz jesienny, deszcz, smutne pieśni gra, mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Nieś po rosie w dal zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem 18 lat. Deszcz jesienny, deszcz, dudni w hełmu stal. Idziesz, młody żołnierzyku, gdzieś w nieznaną dal. Może jednak Bóg da, że wrócisz znów. Będziesz tulił ciemną Główkę miłej swej do snu. Deszcz jesienny deszcz, smutne pieśni gra. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Nieś po rosie w dal, zapłakany świat. Przemoczone pod plecakiem 18 lat. Przemoczone pod plecakiem 18 lat. Przed wojną chciałem być artystą. Znałem kilku. Na drugi dzień, pod wieczór ze Staszkiem, on był pianistą. Kazali nam przenosić płyty z chodnika na drugą stronę ulicy. Staszek złapał płytę i przeniósł na drugą stronę. Podziwiałem go. Miał takie delikatne dłonie. Nagle pocisk. Jeden trafia w drewnianą barykadę, a drugi... Czeka was, czeka was, historyjka taka czeka was jak trzeba, no. A morał ma, że ajajaj. Jak to raz, jak to raz, jak to dwaj artyści szli do nieba, jak to do nieba artyści szli dwaj. Jeden as, jeden as, jeden ascetyczny koryfeusz, jeden szekspirowski wielki tuz. Jeden as i koryfeusz, no a drugi szarak i chudeusz, co w Makbecie halabardę niósł. Jeden as i koryfeusz, no a drugi szarak i chudeusz, co w Makbecie halabardę niósł. Dodajmy tu, że szarak ów, co w życiu swym na scenie wyrzekł z 8 słów, jedną konkretną umiejętność miał. Potrafił udać kota. Miau!
I kolegom w krąg płynęły łzy. Za kulisami Skota każdy w krąg się śmiał. Każdy, każdy z kota w krąg się śmiał. Dobry Bóg, dobry Bóg, gdy naszego tuza ujrzał, tak zawołał: ach, szanowny pan, nie może być! Słuchaj pan, słuchaj pan, erudytę mam ja tu anioła, pan sobie słodko na spacer z nim idź. No a ty, no a ty, ty mi zaraz, bracie, kota zrobisz. Wołał pan i śmiał się ile sił. Ach, nie będę już markotny, mój artysto, dzięki stokrotne, wołał pan i głośno brawo bił. Ach, nie będę już markotny, mój artysto, dzięki stokrotne, wołał pan i głośno brawo bił. Artysto, oto morał jest, artysto nad swym losem nigdy nie roń łez, głowa do góry. Smutki odrzuć precz. I zapamiętaj sobie, że gdy umiesz coś, docenią cię, a kto i kiedy, to już jest zupełnie inna rzecz. To już jest zupełnie inna rzecz. Ach, nie płacz, nie płacz. To jest takie nic. Smutne ucichanie. A właściwie to jest cisza, pierwsza i jedyna. Usychające kwiaty nad mdlącym posłaniem. A właściwie to nic. I pusta głębia. Pisz do mnie listy. Pisz do mnie listy srebrem potoku, na srebrno-żółtych Kartach pól. Pisz do mnie listy górskim poświstem, napisz mi droga kwiatów ból. W chmurnej otchłani skały płaczą, na górskiej grani słońca drwią. Napisz mi droga, napisz mi na nich, gdzie słońca myśli twoich są. Pisz do mnie listy srebrem potoków, na srebrno-żółtych kartach pól. Pisz do mnie listy górskim poświstem, napisz mi droga kwiatów ból. W chmurnej otchłani skały płaczą, na górskiej grani słońca drwią. Napisz mi droga, napisz mi na nich, gdzie słońca myśli twoich są. Napisz mi droga, napisz mi na nich, gdzie słońca myśli twoich są. Gorzko pachną samotną jesienią te wieczory bez ciebie umarłe. Kiedy marzę zaplątany w jesień, kiedy serce mnie dławi gardłem, kiedy jesień żółtawym odblaskiem spełznie na dół na zaciśnięte pięści. W mgłach daleko zagubiona radość, w mgłach daleko zagubione szczęście. Potem mnie noce ciszą umęczą, myśli spali błyskawicą drżenie. Potem mi serce wydrze przymarłe jesień w wieczór spłakany wspomnieniem. Siądź z tamtym mężczyzną twarzą w twarz.
Kiedy mnie już nie będzie, spalcie w kominie moje buty i płaszcz. Zróbcie sobie miejsce, a mnie oszukuj mile, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem, dopóki jestem. A mnie oszukuj mile, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem, dopóki jestem. Dziel z tamtym mężczyzną chleb na pół, kiedy mnie już nie będzie. Kupcie firanki, jakąś lampę i stół. Zróbcie sobie miejsce, a mnie oszukuj mile, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem, dopóki jestem. A mnie oszukuj mile, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem, dopóki jestem. Płyń z tamtym mężczyzną w górę rzek, kiedy mnie już nie będzie. Znajdźcie polanę, smukłą sosnę i brzeg. Zróbcie sobie miejsce, a mnie wspominaj wdzięcznie, że mało tak się śniłem, a przecież byłem, a przecież byłem. A mnie wspominaj wdzięcznie, że mało tak się śniłem, a przecież byłem, no przecież byłem.
Przyjdź do mnie, kochana, choć we śnie, tak wcześnie. Przyjdź do mnie i ręce mi podaj. Czarna kwiatem się białym zasnuła rzek woda. Ja tu tęsknię, a ty gdzieś daleko. Strumień spłynął poznania złocistych chwil rzeką. Przyjdź do mnie we śnie. Śniłem o tobie, stopiona w złoto cekinami słońca. Miłość świeci na falach daleko. Górami lasy czarne głębią płyną i wspomnieniami barwy w oczy pieką. Jeżeli miłość jest, Na naszą słabość i biedę, niemotę serc i dusz, na to, że nas nie zabiorą do lepszych gór i mórz, na czarnych myśli tłok, na oczy pełne łez. Lekarstwem miłość bywa, jeżeli miłość jest, jeżeli jest możliwa. Na ludzką podłość i małość, na ostry Boży chłód, na to, że nic się nie stało, a zdarzyć miał się cud, na szary mysi strach, bliźniego wrogi gest. Lekarstwem miłość bywa, jeżeli miłość jest, jeżeli jest możliwa. Tu kukły ludźmi się bawią, tu igra z nami czas, tu wielkie młyny nas trawią i pył zostaje z nas. Na to, że z pyłu pył i za początkiem kres. Lekarstwem miłość bywa, jeżeli miłość jest, jeżeli jest możliwa. Na krajów nędzę i smutek, na okazałość państw, policję, kłamstwo, nudę, potęgę małych draństw, na nocny serca ból, że człowiek żył jak pies. Lekarstwem miłość bywa, jeżeli miłość jest, jeżeli jest możliwa. Nic nie powróci. Oto czasy już zapomniane. Tylko w lustrach zsiada się ciemność w moje własne odbicia. Jakże zła i okrutna ciemność. I teraz właśnie, kiedy ten atak ciszy obezwładnia mnie zupełnie. Kiedy noc zgęstniała już tak silnie i trudno mi było złapać oddech, opadł ze mnie nagle ten nagły, dziwny opór wewnętrzny. I pełen byłem tej niespokojnej radości na lepsze jutro. Na nowy, dobry dzień, na odrodzenie.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie stoczył się. Wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu tłumu? Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest niewiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.